Cześć, nazywam się Sylwia Hochu. Przedstawiam dzisiaj Państwu wielofunkcyjną, ergonomiczną poduszkę między kolana, między nasze nogi quanomed. Poduszka ta, powłoka, wykonana jest z powłoki tencel. Jest to najnowszej generacji włókno botaniczne, produkowane przy użyciu najwyższej jakości nanotechnologii. Wiemy dobrze, że tencel jest przyjazny dla środowiska, wolny od pestycydów, w pełni biodegradowalny i posiada właściwości antystatyczne i antybakteryjne. Materiał się nie elektryzuje, tkanina jest hipoalergiczna, nie powoduje uczuleń u najbardziej wrażliwych osób. Tkanina dobrze absorbuje naszą wilgoć, co za tym idzie, szybko wprowadza, wyprowadza ją na zewnątrz. Dzięki temu w lecie bardzo fajnie nas schładza, natomiast w zimę oddaje nam ciepło, czyli nas ogrzewa. Ergonomiczny kształt, miękkie brzegi sprawiają, że poduszka nie przesuwa się podczas snu i może zapewnić optymalne podparcie. Specjalna pianka, która ma pamięć, dokształca się do naszej wagi ciała, czyli do sylwetki. Efekt amortyzacji zmniejsza dzięki temu nacisk na kolana, wyprostowuje naszą pozycję kręgosłupa i bioder. Dzięki temu czujemy rewelacyjną ulgę i zdecydowanie lepiej się nam śpi, mniej się obracamy w nocy, to jest też istotne. Nie ma żadnych niebezpiecznych elementów, dzięki temu też usprawnia się nam układ krążenia, mamy lepsze krążenie w kończynach dolnych, to jest też istotne. Jak to wygląda z medycznego punktu widzenia? Udowodniło to wielu naukowców i doszli oni do jednego wniosku, że właśnie najbardziej korzystną pozycją jest spanie na boku z poduszką między kolanami. Poduszka jest dla, dobra dla naszej postawy, kręgosłup nie zapada się na jedną stronę i jest całkowicie rozluźniony, nieobciążony, dzięki temu jest rozciągnięty. Podczas snu, moi drodzy, utrzymujemy nasze ciało we właściwej pozycji. Poduszka ta zmniejsza ból w stawach kręgosłupa, idealna dla osób przy skoliozie czy przy zapaleniu kaletki. Dzięki temu ona zapewnia prawidłowe ułożenie kręgosłupa, zmniejszają ucisk, napięcie mięśniowe w kości udowej i w stawach biodrowych zostaje wtedy obciążone. Kolana nie są wtedy zamknięte. Jest to ważne w przypadku osób po operacjach, po zabiegach stawów biodrowych. Dzięki temu zapobiegamy obrzękom, skurczom, problemów żylakowych, czy na przykład mrowieniu w nogach, poprawia się nam układ krążenia w kończynach dolnych. Poduszka ta eliminuje nacisk na kolana. Łącznie, znaczy łączone kolana często powodują wewnętrzny ból, szczególnie w części, w której znajduje się krążek przyśrodkowy. Jest to najczęstsze źródło bólu kolana, to właśnie tam najczęściej dochodzi do naderwania lub osłabienia wiązadeł.
Dlatego ona zmniejsza ból dolnej części pleców, zalecana jest w przypadku neuralgii nerwu kulszowego, rwy kulszowej, zmniejsza ból i napięcie w plecach, w nogach, w kostkach. Spanie na boku zmniejsza nacisk na narządy wewnętrzne, dzięki temu poprawia procesy trawienia i pozwala na otwarcie płuc, czyli wtedy mamy większą wydolność oddechową. Zapobiega bezdechom, dochodzi do zmniejszenia ucisku na żyłę główną, która jest bezpośrednio połączona z sercem, czyli uprawnia nam, usprawnia nam dzięki temu cyrkulację krążenia w miednicy krwi, przydatne i wskazane dla kobiet w ciąży i dzięki temu usprawnia procesy termoregulacji ciała. Dlatego ta poduszka jest idealna dla każdego, ale głównie dla osób, które mają problemy z biodrami, z kręgosłupami, z układem krążeniowym, kobiety w ciąży. Dlatego polecam tą poduszkę. Kosztuje niewiele, a daje bardzo dużo efektów i bardzo dobrze się na niej śpi. Ja odkąd mam tą poduszkę, zdecydowanie mniej w nocy się wiercę, zdecydowanie rano wstaję więc bardziej wypoczęta. Często też, moi drodzy, używam tą poduszkę kładąc sobie pod lędźwie, jeżdżąc samochodem. Przynosi mi to też dużą ulgę dla mojego kręgosłupa lędźwiowego. Dlatego osoby, które dłużej jeżdżą samochodem, kierowcy czy osoby prywatne, polecam Wam, włóżcie sobie poduszkę między lędźwie za swój kręgosłup i zobaczycie, jak można fajnie w dalekie trasy jechać bez uczucia jakiegoś dyskomfortu. Dlatego polecam serdecznie. Jeżeli macie więcej pytań, zapraszam do rozmów. Pozdrawiam. Sylwia Chochuł, firma Zepter.